Zachęcamy do głosowania w budżecie obywatelskim, głosowania przede wszystkim na tor motocyklowo-samochodowy, to jest projekt numer dwadzieścia pięć w kategorii zadań ogólnomiejskich. Uważamy, że taki obiekt powinien powstać w Krakowie, nie ma czegoś takiego nie tylko w Krakowie, ale w całej Małopolsce, nawet na Podkarpaciu. Czas, żeby te wyścigi uliczne przenieść w jedno miejsce, tak naprawdę bezpieczne miejsce przede wszystkim, żeby każdy mieszkaniec Krakowa mógł się uczyć w bezpiecznych warunkach jeździć, jeździć bezpiecznie na motocyklu czy samochodem. A także krakowskie uczelnie nie mają żadnego miejsca, gdzie mogą testować swoje rozwiązania techniczne z zakresu motoryzacji, a Politechnika, jak ich mają świetne prototypy i muszą je ciągnąć kilkaset kilometrów na najbliższy obiekt. Nasz projekt popiera bardzo wielu krakowian, między innymi pan poseł Józef Lassota, prezydent miasta Krakowa sprzed kilku kadencji. Tak więc myślimy, że mamy szerokie poparcie społeczne. Pokazuje to też, że projekt jest naprawdę potrzebny krakowianom. To jest bezpieczeństwo na krakowskich ulicach, a zarazem nowe atrakcyjne miejsce, gdzie wydarzeń motoryzacyjnych podnoszących rangę naszego miasta.
Witam serdecznie, Rafał Buchelt. Moim rozmówcą jest poseł Józef Lassota. Panie pośle, dlaczego warto głosować w budżecie obywatelskim na tor motocyklowo-samochodowy w Krakowie?
Nie tylko warto, tylko właśnie zagłosowałem i bardzo popieram tę inicjatywę, bo to generalnie zmierza do tego, żeby ludzie mogli lepiej sobie wyćwiczyć różne sytuacje na drodze, które się zdarzają. Czyli to zmierza do tego, żeby było bezpieczniej na drodze, żeby kierowcy byli przewidywalni, żeby wiedzieli, jak, się, jak reaguje samochód, pojazd, prawda, w różnych sytuacjach. I to jest bardzo ważny element właśnie jeśli chodzi o bezpieczeństwo na drodze. Możemy różne rzeczy robić związane z bezpieczeństwem, ograniczać, prawda, kamery i tak dalej, ale tak naprawdę umiejętność jazdy jest podstawowym tym elementem, także bardzo panom dziękuję za to, że zechcieliście zaangażować, zaangażować się w tę sprawę i zachęcam oczywiście innych, żeby to również uczynili, tym bardziej, że jest konkretny, konkretna już propozycja, nawet już konkretny wstępny taki, taki szkic.
Dziękujemy za oddanie głosu.
A więc y, ja mam nadzieję, że budżet obywatelski spowoduje, że będziemy mieć tor w Krakowie. Gratuluję serdecznie. Na razie akcji, a toru będziemy, o torze będziemy później.
To spotkajmy się na torze w takim bądź razie.
Tak jest. <laughs> No.
Dokładnie tak.
Przy budowie.
Spotkajmy się na torze, ale zanim to nastąpi, głosujemy na projekt numer dwadzieścia pięć w budżecie obywatelskim.